Małe vademecum, które jest potrzebne, niezbędne dla ludzi, którzy praktycznie nie mają styczności w życiu z kryzysem, wojną, zakłóceniem porządku społecznego w skali, powiedzmy, krajowej. Kolega Michał zaproponował mi, żebym poruszył dla Państwa takie tematy, czy zostać w domu, czy uciekać, kiedy opuścić dom, jak się przemieszczać, z jakim ubraniu i czy mam się przemieszczać w dzień, czy w nocy, co zapakować, jak przenosić broń, jeżeli ją posiadamy, czy w ogóle przenosić, jak zdobywać pożywienie. Powiedzmy, <laughs> Michał za-, zasugerował, żeby powiedzieć o pewnych zasadach polowania, yy, kiedy nie mamy dostępu do pożywienia. Jeżeli zostajemy w domu, jakie zapasy przygotować, na jaki czas i czy mamy szansę wyemigrować, czy mamy emigrować, czy nie. Yy, może najpierw poruszymy taki temat, czy grozi nam kryzys lub wojna. Proszę Państwa, no, obecna sytuacja geopolityczna, która panuje na świecie, yy, wskazuje na to, że nie można jednoznacznie stwierdzić, czy będzie, czy nie. Z jednej strony mamy y, polityków, którzy jak pan Borrell czy Radosław Sikorski, którzy mają, są przepełnieni megalomanią i uważają, że możemy się jawnie włączyć w konflikt pomiędzy Rosją a Ukrainą. Z drugiej strony mamy takich polityków, którzy to hamują, jak premier Słowacji. Wojna, drodzy Państwo, jak mawiał Clausewitz, jest to przedłużenie polityki, tylko innymi metodami. Poproszę następny slajd. Więc, drodzy Państwo, po czym mamy wiedzieć, że następuje jakiś kryzys, grozi nam wojna, jakieś zakłócenie bezpieczeństwa wewnętrznego kraju? Przede wszystkim musimy obserwować sytuację polityczną wewnątrz kraju, na świecie, wypowiedzi polityków. Wojna to jest proces, który trwa, zanim rozpocznie się, jest to proces, który trwa powiedzmy minimum pół roku. Są to koncentracje wojsk, zgrywanie wojsk, szkolenie wojsk. Obserwujemy też, jak zachowuje się korpus dyplomatyczny innych państw. Jeżeli korpus dyplomatyczny ucieka, było to widać nawet na Ukrainie, że przed samym atakiem z Kijowa praktycznie cały korpus dyplomatyczny wyjechał.
Jeżeli takie ruchy zaczynają się dziać, to, to niestety, ale możemy też patrzeć się w tym kierunku, że nie dzieje się zbyt dobrze i trzeba się na pewne dziwne rzeczy, na pewien kryzys, na wojnę należy się przygotować. Yy, poproszę następny slajd. W obecnej chwili na, głównym filarem obrony naszego kraju przy obecnym modelu, jaka jest prowadzona wojna, jest to obrona powietrzna kraju. Jeżeli nie mamy obrony powietrznej, praktycznie no, za bardzo dobrze się dziać nie będzie. Dużą rolę odgrywają, odgrywają ze strony przeciwnika, który by nacierał na nasz kraj, artyleria rakietowa, artyleria dalekiego zasięgu i drony. To jest nowy model wojny. Kiedyś model wojny polegał na tym, jeszcze jak była wojna iracka, że zdobywało się przewagę w powietrzu, oślepiało się przeciwnika i dopiero wprowadzało się operację lądową. W tej chwili ten model się zmienił. Zaczyna się najpierw od ataku rakietowego, który ma zniszczyć główne elementy infrastruktury. Później wprowadza się ostrzał artyleryjski średniego, dalekiego zasięgu, a dopiero potem wchodzi operacja lądowa i to małymi grupami, a nie dużo rozwiniętymi, dużymi jednostkami na, na, na szczeblu armijnym, tak? Korpusów armijnych. Poproszę następny. Czy my mamy, proszę Państwa, w tej chwili jakąkolwiek obronę powietrzną? No to ja powiem Państwu prawdę. Tak wyglądała obrona powietrzna jeszcze przed tym, jak nasza armia została rozebrana, rozbrojona, nie wiem jak to nazwać. Mieliśmy tutaj, jak u góry widać, była ustawiona obrona powietrzna na zasadzie strefowej, broniliśmy całego wybrzeża i obrona powietrzna obiektowa, czyli główne obiekty przemysłowe kraju były chronione. Tutaj Poznań, Górny Śląsk, czyli Katowice, Warszawa i Bemowo Piskie. Te elementy były obiektowo chronione. W tej chwili, poproszę następny. W tej chwili jedynie co mamy, to mamy baterię Patriot, która stoi w Warszawie i ona ma zasięg sto pięćdziesiąt kilometrów wokół Warszawy, plus y, kilka zestawów y, krótkiego zasięgu do systemu Narew, który jest stworzony i na tym się obrona kończy. Dodatkowo mamy jeszcze jeden zestaw Patriot postawiony koło Radomia. Y, ale drodzy Państwo, obecny, obecne konflikty zbrojne to jest też ekonomia wojny. Więc nie będą atakowane budynki cywilne, nie będą atakowa-, atakowani cywile tak, jak dzieje się to w strefie Gazy, nie będzie eksterminacja ludności, tylko będą osiągane pewne cele. Ekonomia wojny to jest taka ekonomia, gdzie y, Jednym uderzeniem musimy wyrządzić jak największą szkodę przeciwnikowi, osłabić go. Na bicie w cywilów to nie ma sensu. My jesteśmy w tej chwili troszeczkę karmieni y, informacją siedemdziesiątego drugiego Centrum y, Walki Psychologicznej i Informacyjnej y, Sił Zbrojnych Ukrainy, gdzie po prostu media tylko powielają tę informację. Nie mamy innego dostępu do informacji tego, co się dzieje na froncie rosyjsko-ukraińskim. Natomiast yy, tam, jeżeli są ranni jacyś cywile, to przeważnie jest to efekt tego, że została zestrzelona jakaś rakieta i resztki tej rakiety albo została uszkodzona, zmieniła trajektorię i to spadło na budynki cywilne. Głównym celem uderzenia zawsze są systemy kierowania krajem. Mówimy tutaj o infra-, infrastrukturze związanej z samorządami, z rządem, sztaby. To jest infrastruktura kierowania krajem. Infrastruktura krytyczna, wszelkie stacje trafo, mosty, węzły kolejowe, węzły drogowe, lotniska, zgrupowania wojsk, magazyny amunicji, systemy obrony powietrznej. To są elementy, które są głównymi celami uderzenia. Nie my, nie cywile. Także proszę Państwa, jeżeli następuje kryzys, następuje wojna, proszę nie wpadać od razu w panikę, że zaraz mi dom ostrzelają i mnie zabiją. Tak nie jest. Wojna to naprawdę niezłożony proces. Po drugiej stronie są dowódcy, którzy planują to tak, żeby osiągnąć swoje cele minimalnym kosztem, minimalnymi stratami. Jedyny zasięg, jaki w tej chwili jest, to y, taka małe ryzyko, to są wyrzutnie Iskander y, <clears throat> w Królewcu. Czyli tam kiedyś to nazwano to Kaliningradem, teraz jest Królewiec. Niestety zasięg Iskandera jest taki, że jeżeli tutaj widzimy, jaki jest zasięg, jest to rakieta balistyczna, która w przeciągu dwie minuty dziesięć sekund dolatuje z Kaliningradu do Warszawy. Natomiast to, co mówiłem, że do głównego ataku, jeżeli by nastąpił, wchodzą konwencjonalne środki walki, nie mówimy tutaj o niekonwencjonalnych o broni masowego rażenia. To są wyrzutnie typu Grad, y, haubice dalekiego zasięgu, no i y, bomby z systemem, y, systemem centralnego namierzenia satelitarnego. Tutaj napisałem Państwu, jakie są zasięgi. To są zasięgi trzydzieści trzy, pięćdziesiąt pięć kilometrów, siedemdziesiąt. Dlaczego to Państwu napisałem? Jest to związane z tym, że, że jeżeli jesteśmy w domu, przesuwa się linia styczności wojsk.
Posiadamy jakiekolwiek informacje, to wnioskując, gdzie się znajdują wojska, gdzie się znajduje linia frontu, wiemy, czy mamy pakować walizki i odsuwać się od tego frontu, bo tak powinniśmy zrobić, że jeżeli już jest blisko nas, jesteśmy w zasięgu, to powinniśmy spakować walizki i odsuwać je w stronę przeciwną działania, działania wojsk. Linia frontowa styczności wojsk, jeżeli następuje odległość, bezpieczna dla nas odległość od, od linii styczności wojsk, to jest sto kilometrów. To jest taka bezpieczna odległość, dlatego że do linii styczności będą dojeżdżać różnego rodzaju zaopatrzenia logistyczne, będą się przemieszczać wojska, będzie rotacja wojsk i w tym momencie to będzie ostrzeliwane wszystko. I my będziemy w tym, w tym momencie w zasięgu tego działania. Jeżeli w naszym regionie, bo tak może być, będą, będzie dyslokacja jednostek zaplecza logistycznego, to proszę Państwa, konwencja genewska nakazuje dowódcom, że, że, że w trakcie zlokowania gdziekolwiek jednostek powinni przeprowadzić ewakuację ludności cywilnej. W takim chaosie może to się nie odbyć. Dlatego jeżeli w naszym rejonie zostanie umieszczona, powiedzmy, jakaś jednostka wojskowa, zgrupowanie wojsk, będzie jakieś centrum logistyczne lub koło naszego do, domu będzie przebiegać trasa zaopatrzenia, my powinniśmy się w granicach dwudziestu do trzydziestu kilometrów wycofać z tego miejsca. To jest dla nas bezpiecznie. Najbardziej niebezpiecznym elementem jest gazoport Świnoujście. Chciałem Państwu powiedzieć, że jedno uderzenie w gazoport Świnoujście powoduje wybuch o sile dwóch bomb zrzuconych na Hiroshimę. Także tamten rejon nie jest tak bezpieczny, dlatego że następuje eksplozja gazu, który jest spalany w cały, cały w jednej objętości.